tysiąc dziewięćset osiemnaście. Rok dawno już się zaczął, chociaż nie mam ochoty opisywać w pamiętniku wszystkich trosk, wolę jednak nie zostawiać pustych miejsc. Czas upłynął dość monotonnie, jeśli chodzi o sprawy rodzinne, ale jest kilka rzeczy wartych wspomnienia w kwestiach zawodowych. W styczniu nie wypłacono dywidendy, ale dług wobec Zachera w wysokości czterech i pół tysiąca marek został spłacony. W branży drzewnej nadzór sprawowali księgowy Kalb i pan Hammer. Każdy pracował pół dnia. Nasz kierownik działu drewna został powołany, ale nie było możliwości zatrudnienia nowego. Pan Kalb, który niedawno obchodził dwudziestą piątą rocznicę ślubu, z okazji której podarowaliśmy mu złoty zegarek, niestety poróżnił się z panem H, panem Hammerem, i ostatecznie tak był wściekły, że opuścił naszą firmę pod pretekstem służby pomocniczej dla naszej ojczyzny. Reinhold musiał teraz zająć miejsce Kalba, ale i on nie mógł znieść niesprawiedliwych oskarżeń pana H. I pozostawił go samego w zarządzie tartakiem. Reinhold był tak zły, że poważnie rozważał całkowitą separację i postanowił sprzedać nowy budynek fabryki panu H w celu otrzymania spłaty długu. R był zdania, że stara część jest wystarczająca zarówno teraz, jak i na wiele lat po wojnie, dlatego zaoferował nieruchomość firmie Weissenberg, która początkowo zgodziła się na zakup, lecz niestety wycofała się z tego pomysłu w miarę trwania negocjacji i zakupiła ostatecznie tylko mały pas gruntu. Pan W. interesował się składem drewna. Mieliśmy już tyle trudności ze zdobyciem drewna, z pracownikami i z maszynami. Postanowiliśmy zamknąć interes i sprzedać teren. Połowa powierzchni należała do pana Hammera, druga połowa do Magdy, Bruna i Reinholda razem. Wypłata była więc niemożliwa. Umieściliśmy ogłoszenie sprzedaży w berlińskiej gazecie, tej samej, w której poszukiwaliśmy informacji o zleceniach dla wojska. Zgłosiła się berlińska firma produkująca precyzyjne urządzenia mechaniczne, która wydzierżawiła nowy budynek, a ostatecznie przejęła całą fabrykę. Negocjacje ciągnęły się do sierpnia i niestety zakończyły się odmową argumentowaną sytuacją polityczną. Po tych niepowodzeniach nasze marzenie o przyszłości wydaje się pogrzebane. Na Wielkanoc Siegfried poszedł do gimnazjum, a Sylwa Regina rozpoczęła pierwszy rok nauki. Teraz spotkaliśmy się z dość miłą niespodzianką. Pan Oblat dał nam nakaz opuszczenia mieszkania do pierwszego października, ponieważ korzystnie sprzedał swoją willę. W sierpniu padł nam cenny młody koń. Reinhold musiał pełnić wartę w stajni przez całą noc.
Zaś kura z przydziału była przyczyną zaburzeń jelitowych. We wrześniu otrzymaliśmy kilka smutnych wiadomości o stanie zdrowia Augusta Hartmana i w końcu musieliśmy pojechać do Strzelina na jego pogrzeb. Od roku cierpiał na wrzody. Dolegliwość ta okazała się nieoperacyjna na skutek długotrwałej wojny i słabych zbiorów nasza żywność stała się tak skąpa i droga, że racje żywnościowe w żaden sposób nie wystarczały, by nas wyżywić. Przydział chleba tygodniowo na jedną osobę wynosił cztery kilogramy, mięsa sto pięćdziesiąt gram, zdarzają się jednak tygodnie bez mięsa. Racja masła to jedyne pięćdziesiąt gramów, cukru na miesiąc przysługuje półtora kilograma. Na kaszę manną czy jęczmień możemy czekać miesiącami. Głodujemy, lecz z pogardą dla śmierci. Ci, którym portfele na to pozwalają, kupują żywność spoza należnego przydziału. Za gęsi płacimy sześćdziesiąt siedemdziesiąt marek, za kaczki dwadzieścia osiem trzydzieści. Za kurczaki osiemnaście marek. Na Górnym Śląsku za jedno jajko bierze się markę. Dałam tylko trzydzieści dwa fenigi, ale teraz nie dostanę nic pod stołem. Udało mi się zdobyć osiem centarów cukrowych buraków. Sok domowy jest dla nas bardzo dobry. Pomimo poważnego niedoboru mieszkań udało się nam znaleźć bardzo przestronne, wspaniałe mieszkanie przy Placu Grunwaldzkim. Numer dwa. Z balkonem z widokiem na tereny zielone zakupiliśmy meble wiklinowe i papierowy dywan. Dochód z handlu drewnem, budynków i maszyn to czysty zysk pana Hammera. Podobnie jak wszystko inne, połowa należy do niego. Przy budowie organów pracuje obecnie piętnaście osób. Trzech byłych pracowników zostało zwolnionych z wojska i wraca do pracy. Może od teraz będzie lepiej. Zawieszenie broni. Nie tylko Niemcy, ale i wszystkie inne mocarstwa są u kresu swych sił. Żaden żołnierz nie chce już walczyć, ale jedności nadal nie ma. Warunki pokojowe narzucane nam przez Amerykę są dla nas przytłaczające. Wielu wzdycha z żalem w przytłoczeniu ciężarem naszego losu. Władze lokalne zostały obalone, a naszego wiernego cesarza z pewnością czeka smutny los. Obecnie na szczęście są socjaldemokraci. Zupełnie inaczej wyobrażałem sobie pokój jako radość i zwycięstwo, a teraz jestem zalana łzami, gdy zobaczyłam z balkonu czerwoną flagę z muzyką przesuwającą się wśród tłumu. Jakże to będzie? Wojna zakończyła się epidemią grypy hiszpanki, która przerodziła się w zapalenie płuc i często prowadziła do śmierci po czterech, ośmiu dniach. Całe rodziny wymierały, a gazeta ledwo nadążała z zamieszczaniem wszystkich nekrologów. Zamknięto teatry, szkoły i tym podobne. Wszyscy poważnie zachorowaliśmy w tym samym czasie, pozostając bez pomocy w domu, bo moja pokojówka była na urlopie. Po prostu leżeliśmy w łóżku. Siegfried, który przyniósł chorobę ze szkoły, początkowo był chory, ale czuł się Na tyle silny, że mógł mi trochę pomóc. Udało nam się przetrwać z Bożą pomocą, chociaż Sylwa nadal ma kaszel przez cały ten czas. Ledwo można było dojść do siebie i dopiero teraz można było cieszyć się widokiem wspaniałego mieszkania. Meble tutaj wyglądały o wiele ładniej. Podczas wakacji jesiennych Alicja i Willy wybrali się do północnych Niemiec i kupili dwa domy w Warnemünde i w Güstrow. Ona sama chce zamieszkać w Warnemünde i wyprowadza się już na Wielkanoc. Podobno latem jest tam cudownie. Alicja już nas zaprosiła, żebyśmy ją odwiedzili. Od dłuższego czasu nie odwiedziliśmy nowych miejsc i jeśli wszystko się uda, chciałabym pojechać do niej z dziećmi na letnie wakacje. Być może Edda przyjedzie z Kopenhagi w tym samym czasie. Przydałaby nam się jakaś odmiana. Początkowo pociągi i ogólnie ruch kolejowy przeznaczony był głównie dla powracających żołnierzy. Słyszeliśmy, że Hans i Karl Mack znaleźli się we francuskiej niewoli, na szczęście nie byli ranni. Na każdą podróż należało uzyskać specjalne zezwolenie. dwudziestego szóstego listopada. Dziś zmarł brat teścia, wujek Oskar Schlag. W fabryce wydarzyła się jeszcze jedna niezwykła scena, tym razem z Bruno i panem Hammerem. Sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Wydaje się, że tak dalej być nie może. Naprawdę nie spotkało nas w tym roku nic dobrego. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Ta uroczystość wypadła znakomicie. Dzieci nie dostały wielu prezentów i nie było miejsca na wielkie ucztowanie, ale wspaniale udekorowaliśmy naszą choinkę i rozwiesiliśmy elektryczne lampki. Dorośli dostali po parze skórzanych butów. Reinhold kazał uszyć sobie krótki sportowy płaszcz.